Witam, tu onui dwa. Yy, mamy piątego stycznia, a to jest dopiero pierwszy odcinek w tym roku, więc szczęśliwego nowego roku. Yy, natomiast nie byłem w stanie wcześniej nagrać z powodów zdrowotnych. Nie przedłużając, yy, zaczynamy dzisiaj kolejny odcinek matematyki. O matematyce, może ferie to jednak tylko to jestem w stanie w tym momencie nagrać tak naprawdę. Mógłbym jeszcze o Lidze Europy, ale to wolałem już matematykę, to mi zajmie krócej. I dzisiaj yy, dzisiaj logarytmy. Czym w sumie jest logarytm? Zacznijmy od tego, że mamy a specjalnie do potęgi c, bo to potem się przyda, jest równe b. No i tak, do wyznaczenia b mamy to z tych trzech. Do wyznaczenia, do wyznaczenia a, tu, tu żeby wyznaczyć b, żeby wyznaczyć a, to mamy b do, do pierwiastek z C tego stopnia z b, czyli, no, czyli b podniesione do potęgi jeden przez c. To się wzięło z... Korzystam oczywiście z poprzednich odcinków, gdzie pokazywałem, jak to, jak to działa. Natomiast jak wyznaczyć z tego C? No i tu przychodzi właśnie logarytm, no, który nam to wyznacza tak naprawdę. Zapisujemy go w postaci log, to jest małe l jak coś, log małe a, indeks dolny a w sumie nawet, z b równe c. No bo cóż, no tak, no to jest już na takie cięższe, bo e, większość, da, ten, no niektóre da się to rozwiązać. Na przykład jak mamy e, a do, nie a, tylko na przykład dwa do potęgi c równe osiem, no to wiemy, że to jest dwa, osiem to jest równe dwa do trzeciej, czyli mamy c równe trzy. Oj. Tak to wychodzi. To jest taki prosty właśnie przykład, natomiast cięższe przykłady trzeba już liczyć właśnie z logarytmem. I cóż, wiadomo, jeszcze tutaj tylko dodam, że jak mamy to, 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 jak mamy, to jeszcze dodatkowo a musi być większe od oj, o, A musi być większe od zera, czyli musi być, no, musi być dodatnie, ale nie może być równe jeden. Um, no bo jakby było jeden w sumie. Tutaj mamy, wracając do tego wzoru. O, tu. Um, to wtedy jakby to było jeden, to C mogłoby być dowolną liczbą, więc nie byłby wynik jednoznaczny. No i B też byłoby równe jeden, bo to tak naprawdę pod C wtedy moglibyśmy podstawić dowolną liczbę x, która należy do zbioru liczb, no na pewno wymier... Nie, no nawet do rzeczywistych, do rzeczywistych na spokojnie. Mm, więc, więc dlatego bez jedynki. No, z liczbami ujemnymi to mamy o tyle potem problem, że nie wszystkie liczby ujemne dawałyby liczby dodatnie. Jakby było minus A i tu minus B, to wtedy tutaj do potęgi C. No, po prostu się tak przyjęło, no tak samo z, z zerem. To, to jest umowne tak naprawdę, bo to bardzo dość ciężko stwierdzić. A, jeszcze B, B, B. No tak, no jeśli A jest większe od zera, to, to logiczne, że B jest większe od zera. To jest akurat, to jest akurat jednoznaczne. I cóż, ym, już jest sam logarytm, co to jest. No i jeszcze yy, zasady działań, te niektóre przykłady takie, można powiedzieć, że reguły logarytmów. Yy, mamy logarytm, yy, ok, logarytm A z A jest równy C. I teraz tak. To przychodzi w to, że A do potęgi C jest równe A. Co, co by oznaczało, że C jest y, równe jeden. No bo A podniesione do potęgi pierwszej daje A. Zatem yy, dowolny logarytm dowolnej liczby A z A jest równy jeden.
Tak na czerwono, żeby było ładnie widoczne. Dalej. Ym, logarytm a z jedynki jest równy c. E, a do potęgi c t jest równe jeden. Jak korzystając z działań, które robiłem na poprzednim odcinku, wiemy, że jest, że c jest równe zero. Jakakolwiek liczba podniesiona do potęgi zerowej daje liczbę jeden. Stąd, stąd mamy, że logarytm a z jedynki jest równe zero. I dalej mamy jeszcze logarytm a z a podniesionego do e, liczby r. Logarytm a z a podniesionego do r jest równe c. Ładniejsze to c. O. A więc mamy a podniesio- podniesione do potęgi c t jest równe a podniesionemu do, do potęgi r. No, co wychodzi, że... O, w sumie zaznaczę to cyjanem. Co wyznacza, że c jest równe r. A więc logarytm a z a do potęgi r jest równe po prostu r. Oj. A podniesione do potęgi logarytm log a b jest równe coś, jakiś x. I teraz tak, wiedząc, że mm, logarytm a z b jest równy c, to wtedy podnosimy a do c t jest równe b, czyli logarytm a z x jest równy logarytmowi a z b. Co wychodzi jednoznacznie, że x jest równe b. A zatem um, A zatem e, logarytm a podniesione do logarytmu a z b jest równy b. E, dla jakich liczb to działa? Dla takich, by um, a było należało do rzeczywistych dodatnich bez jedynki. B należało do rzeczywistych dodatnich oraz R należało do rzeczywistych dodatnich. Dodatkowo ja tutaj dodałem C. C jest tak naprawdę dowolną liczbą. C, nie, R nie należy do plusów, tylko ogółem do R, tak jak C. I jeszcze mam X, X należy do R plus. Ok. Jeszcze mamy mm, twierdzenia mm, takie, że ym, o, tu więcej literek jest, widzę. Logarytm A z x, y jest równe um, jest równe logarytmowi oj, logarytmowi A z x plus logarytmowi A z y. Jak coś, to te twierdzenia, które tutaj mam, one są z tej książki, którą używałem w poprzednich odcinkach również, po prostu książką, którą używałem w szkole, więc z tej po prostu korzystam. I na co by tu poszło, żeby to udowodnić? Myślę, że odwrócenie. Spróbujmy, tak? A z x, y jest równe C. Ok, no to mamy A do C, to jest równe x, y i dodatkowo mm, log A z x plus log A z y niech będzie równe d, czyli tak.
No to bym rozdzielił chyba nawet lepiej. Um, czyli wtedy bym podnosił... Dobra, inaczej. Równe D i log A z Y jest równe E. Czyli wtedy bym miał D do A tej równe X i E do A tej równe X. Czyli y, Y, nie X, Y. Czyli miałbym, e, czyli po dodaniu to miałbym D do A tej. O nie, źle zrobiłem. O kurczę. Gumka. Byłoby A do potęgi D równe X i A do potęgi E równe Y. Dobra. I teraz tak, A do potęgi D dodać A do, do logarytmy dodać log A z X plus log A, A z Y. Czyli podstawiając te literki pod X mamy log z A do potęgi A do D plus log um, log A z A do E. Czy to wyjdzie z tego w ogóle? Czyli wyszłoby D plus E, a D plus E to jest to jest to. <laughs> um, C razy Y. Czy jakbym to pomnożył, to bym miał wtedy A, A do potęgi E plus D. Aha, dobra. A, dobra, wiem już. To dodać. Czyli wtedy miałbym A do potęgi D plus E. Czyli miałbym... O, czyli miałbym... Tak, bo wtedy bym przemnożył. To bym przemnożył, to jak przemnożę przez... No tak.
Dobra, cóż. E, gdzieś się zgubiłem w punkcie i teraz mniej więcej e, muszę zaraz zobaczyć, bo gdzieś pewien błąd machnąłem. No cóż, dalej log a x przez y równe jest, no tam skoro było dodawanie, to tu będzie odejmowanie z x minus log a z y. E, dalej mamy jeszcze log a z x do r równa się r log a x raz. <coughs> Przepraszam. I jeszcze log b z c jest równy log a z c przez log a z b. No i cóż, to są takie główne twierdzenia. Nie ma więcej, więc można robić zadanka, tylko wyjmę sobie zbiór zadań. Chwileczkę. Nie wiem, że w zbiorze mam zadania bardzo daleko. Zaraz mojego marzenia to było o przekształceniu wzorów, ale to raczej tego określenie logarytmów. No dobra. Yy, no to od samego początku, no. Jedziemy. E, zadanka. E, tylko gdzieś tu, o. E, czarny, a nie, niech będzie jakiś taki tu jest, o, zielony. Fajnie. E, logarytm trzy z dwustu czterdziestu trzech jest równy jakiś x, czyli trzy do x-owej jest równe dwieście czterdzieści trzy, a dwieście czterdzieści trzy to jest po prostu trzy do piątej. Czyli x jest równe pięć. Um, no i to tak naprawdę trzeba liczyć. No, no chyba że się od razu widzi wynik, że tu będzie piątka. Dla mnie to nie jest aż tak oczywiste, ale mm, logarytm jednej drugiej z trzydziestu dwóch jest równe x, czyli jedna druga podniesiona do potęgi x jest równa trzydzieści dwa. Czyli tak, na pewno, czyli dwa do minus x, korzystając z zasad z poprzednich, z poprzednich odcinków, jest równa dwa do piątej. I teraz tak. Minus x jest równe pięć. Zatem x jest równy minus pięć. No i to tak z grubsza wychodzi. A, jeszcze nie wspomniałem, że jak, że jak jest logarytm, są jeszcze dwa specjalne logarytmy, ale o jednym, o jednym tylko się wspomina w szkole. Logarytm z x. Po prostu. Jest równy logarytmowi dziesięciu z x. No i po prostu przyjęło się, że nie, nie, nie zapisuje się tej dychy. Dlaczego? Nie wiem. Eee, natomiast co? No, patrzę, bo właśnie mam trzeci przykład. No, logarytm z tysiąca równy x, wiedząc, że tu jest tak naprawdę dziesięć, mamy dziesięć do potęgi x jest równe tysiąc. Zatem, yy, a jeszcze dziesięć do potęgi x jest równe dziesięć do trzeciej, czyli x jest równe trzy. No i cóż, no i to tyle praktycznie z takich, oj, za daleko sobie poszedłem. No to tyle praktycznie z tych logarytmów. Ciekaw jestem, czy dźwięk się nagrywa. Dźwięk się nagrywa, więc jest fajnie. No i cóż, no tutaj są dalej jeszcze zadanka, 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 logarytmy. Wykaż powołując się na odpowiednie własności logarytmów, że podane liczby są równe. No, o, to jest na deduk-, nie dedukcję, tylko na, na, co to była ta literka D? Udowodnić? Na dowodzenie. A, na dowodzenie, dobra. To spróbuję jeden taki. Eee, logarytm ze stu dwudziestu pięciu jest rów-, nie jest równy. Eee, a, dobra, zna-, ze znakiem zapytania. Eee, trzy log z pięciu. I teraz tak. Było, gdzie to było? Teraz nie szukanie tego na dole gdzieś. Które to było? To było... To było to. To teraz będzie potrzebne.
A zatem... O, i teraz szukanie tego. Gdzie to jest? Tam. O kurczę. No i teraz tak. To tu mi się przyda. Yy, czyli wiedząc, że... Mm, czyli tak, logarytm ze stu, z pięciu do potęgi trzeciej jest równy pytajnik, czyli czy, czy jest równe e, logarytmowi z pięciu do trzeciej. A bynajmniej te dwie liczby są sobie równe, bo są tym samym. To jest to samo. E, no i tak naprawdę co kończy dowód? C K D. Um, jeszcze jeden. Logarytm pięć z dwunastu log pięć z dwunastu oraz dwa logarytmy piątki z dwóch plus logarytm piątki z trzech. E, korzystając z zapisków, gdzie one są? Tu jest ten zapisek. Ten czerwony. Znaczy no, teraz jest czerwony, oznaczymy na czerwono. I on mi się tam przyda tam o... No, brakło mi tego. Yy, tu mi się przyda, o. Mianowicie yy, logarytm a z x razy y jest równy logarytmowi a z x plus logarytm a z y. Dodatkowo tutaj jeszcze wchodzi ta zasada, która była wcześniej, czyli najpierw po kolei logarytm pięciu z dwunastu jest równy, czy, znaczy czy jest równy logarytmowi pięciu z dwa kwadrat plus logarytmowi pięciu z trzech. Logarytm pięciu z dwunastu, czy jest równy, i teraz tak, dwa do kwadratu to jest logarytm pięciu z czterech plus logarytm pięciu z trzech. No właśnie, z pierwszego tutaj, z tego twierdzenia, które zaznaczyłem strzałką, jest to właśnie równe logarytmowi pięciu z czterech razy trzy, e, czyli to jest, to jest po prostu tam dwanaście i tu, tu, tam, to, to, ta dwunastka, te logarytmy po prostu mi się dość ciężko pisze i co kończy dowód.
Normalnie bym dopisał na kartce jeszcze to, że logarytm pięć z dwunastu jest równy logarytm pięć z dwunastu, to znaczy czy jest równy, bo tu jeszcze nie ma strzałki, nie ma pytajnika, bo tu jeszcze nieskończone. No, natomiast tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o same logarytmy. Zajęło mi to dużo, za dużo, dużo czasu, nie, wie, nie wiem dlaczego, zacząłem, zbyt mocno się rozgadałem. A chciałem jeszcze jedną rzecz zrobić, ale cóż, na następny odcinek by mi nie brakło kontentu. Nie no, tak na serio po prostu, po prostu żeby nie było, że czterdzieści minut nagle będę gadał o matematyce, niektórym już by głowy eksplodowały, bo to tyle mniej więcej co jedna lekcja. Niektórzy lekcji już nie wytrzymują matematyki. Zwłaszcza w mojej klasie. Do następnego. Zachęcam do łapek, do subskrypcji. Może uda się sto w tym roku, bo w poprzednim się niestety nie udało, ale to dopiero rozkręcałem interes. W cudzysłowie oczywiście. Jedna trzecia jest już tego, może te dwie trzecie się uda. Jeśli się uda, byłoby bardzo fajnie. Natomiast ja Was żegnam. Do następnego, miłego dnia. No i cóż, cześć.